Hejka! Witam Was na moim kanale, ja jestem Natka i w dzisiejszym filmie przedstawię Wam się, powiem mniej więcej, co będzie na tym kanale, więc zaczynamy! Na tym kanale będą filmy z Dress to Impress, Robloxa, Minecrafta i Fortnite, tego typu gry. Ym, więc się nie martwcie, że to będzie tylko Roblox i Minecraft. Yy, Będą na przykład filmy, powiem wam przykłady. Gram w Survivala w Minecrafcie, albo na przykład mam challenge Dress to Impress, korzystać tylko z szatni. Coś takiego, no coś takiego, tego typu. Też może być na przykład wszystkie sekrety yy, z Dress to Impress, które ja znam, bo ja nie wiem, czy ja znam wszystkie. O, no tak. Właśnie utknęłam w grze. Co jest? Jak? Jak to się stało? Wpadłam poza mapę. Dobra, nieważne. Yy, przechodzimy teraz do filmu. Lubię rysować. Lubię czytać książki. Yy, mam nawet drugi kanał, Love for Books. Właśnie wam się wyświetla na ekranie. O, tutaj. Yy, więc gorąco zapraszam. Chciałam was też poprosić, żebyście tam nacisnęli ten czerwony przycisk i tutaj też, bo nie tylko tam. Lubię składać klocki Lego. No i w sumie to tyle, więc kochani, będziemy kończyć, więc pa!